Cześć! Z tej strony Bruder_Fan, Antek i ta, y, ma Antek i mama.
Cześć! Siemka!
Dzisiaj dzień trzynasty, czternasty.
Czternasty.
czternasty. To jest ważne.
Co tam, Antoś, masz?
Jest! W końcu.
No, Justyna ma, dostała łapki do swoich, do swojej laleczki.
Dobra.
Chodź tu, Antoś. Tu są takie łapki ubranka.
Dobra. A ja dostałem Dodge'a. Patrzcie.
O, Antoś dostał Dodge'a.
Tak może robić.
A zadanie jest tak. Pomyśl, co najbardziej w sobie lubisz i bliskich, a co można zmienić. Wyraź to. Oj, trudne zadanie, co, Antoś?
Mhm. Ja sobie, ja sobie lubię to, że siebie lubię.
Pomyślimy. <laughs> A coś byś mógł zmienić?
Nie.
Nie? Nic?
Nie. Ty też nie powinnaś nic zmienić.
Uważasz, że jest wszystko idealne? A może żebym się mniej denerwowała.
No, jest wszystko idealne. No może.
Nie?
Mhm.
Czy uważasz, że jest okej?
Dobra, mniej się denerwuj. Mniej.
Dobra, pogadamy w cztery oczy.
<laughs>
Nawet więcej, ile my tutaj oczów mamy w naszej rodzinie.
Cztery razy cztery, cztery.
Jak cztery razy cztery.
Aha! Dwa razy cztery, dwa razy cztery, czekaj, cztery, y, dwa razy cztery, osiem.
O Jezu, osiem.
Nie, nie wiem, czasem tak jest, że te najłatwiejsze.
Zobaczcie, coraz mniej nam zostaje w tym pudełeczku.
E,
No. Dobra, życzymy wam miłego wieczoru i róbcie z nami zadanie.
miłego dnia.
Trochę trudne, ale to jest takie wyzwanie, nie?
No.
No. Trzymajcie się, do jutra, pa pa!
Pa!